W niedzielę 22 września podczas drugiej tury przedterminowych wyborów fromborczanie zdecydowali, że nowym włodarzem miasta i gminy zostanie Małgorzata Wrońska. 32-letnia mieszkanka Fromborka, niezwiązana z żadnym ugrupowaniem politycznym, wygrała ze swoim konkurentem Henrykiem Bakinowskim, członkiem Polskiego Stronnictwa Ludowego, zaledwie 10 głosami. Jak poinformował nas przewodniczący Rady i Miasta Gminy Frombork, zaprzysiężenie nowej pani burmistrz odbędzie się w połowie października. Małgorzata Wrońska w pierwszej kolejności zamierza zająć się budżetem. Chce także dokończyć inwestycje na terenie miasta i gminy rozpoczęte przez jej poprzedniczkę.
Pani burmistrz, można już chyba tak mówić, prawda? Komitet Wyborczy Przemiany. Czy Frombork czeka jakaś rewolucja?
No myślę, że przez rok nie aż tak wielka, ale na pewno jakieś przemiany będę wprowadzała, tak jak właśnie mówi nazwa mojego komitetu.
A można wiedzieć jakie? Od czego pani chce zacząć?
No, tak jak zresztą zapowiadałam w swoim programie, no od budżetu, tak, no nowego burmistrza czeka sporządzenie budżetu na rok 2014. No jak wiadomo, budżet jest aż o 10 milionów mniejszy, więc no jest to dużą sztuką, żeby pogodzić wszystkie potrzeby i na pewno kontynuować wszystkie inwestycje i wszystkie dzieła, które zostały rozpoczęte no już przez mojego poprzednika. No trzeba tutaj dokończyć, no bo zostawić w połowie, no to myślę, niczemu dobremu nie służy. Więc to tak na sam początek. A później w ramach no, pracy i poznawania jakby potrzeb mieszkańców i urzędu, no na pewno będziemy, ja i Rada, i pracownicy urzędu, będziemy tutaj pracować na rzecz gminy.
Czyli nie zamierza pani negować ani niszczyć tego, co już jest rozpoczęte.
Nie, oczywiście, że nie. Naprawdę to niczemu dobremu nie służy. Wszystkie projekty, które zostały już rozpoczęte, no na pewno będę kontynuować.
A zmiany personalne?
Na dzień dzisiejszy trudno jest mi powiedzieć, czy jakiekolwiek będą zmiany personalne. Ja będę opierała się tylko i wyłącznie na kompetencji urzędników. Jeżeli uznam, że jakiś urzędnik nie jest kompetentny i nie wykonuje należycie swojej pracy, tak jak każdy dobry pracodawca, no będzie pewnie egzekwował to. A czy dotrwamy do następnej kampanii w pełnym składzie, czy będą jakieś zmiany, to już wyjdzie w trakcie.
Czy pomyślała już pani o swoim zastępcy? Czy w ogóle takowy będzie?
Nie, nie myślałam jeszcze. No tutaj mówię, muszę zobaczyć, jak dużo pracy jeszcze mnie czeka, bo może się okaże, że jest potrzebny ten zastępca, ale na dzień dzisiejszy jeszcze nie myślałam i nie mam konkretnej osoby na myśli, na pewno nie.
Chciałabym panią jeszcze zapytać o kampanię wyborczą, a mianowicie o list posła, który został rozesłany do mieszkańców Fromborka. Co pani o tym sądzi?
No powiem <laughs> szczerze, że ja osobiście nie dostałam tego listu. Nie wiem, czy pominięto mój dom, czy to tylko zbieżność. No uważam, że jest to nieładny chwyt, bo ta kampania wyjątkowo była czysta i taka spokojna. W porównaniu, już ja mówię, to moje drugie podejście, więc w poprzedniej kampanii no, wszystkie możliwe chwyty były używane. Ta kampania była, mówię, dość spokojna i taka czysta, a list no, sam chyba za siebie mówi, prawda? To tylko daje osobie jakby wymiar to, co zrobił nasz poseł Pękalski, tak?
A czy sądzi pani, że współpraca z posłem pomimo wszystko będzie możliwa?
No, Nie wiem, tutaj mówię, to wszystko wyjdzie w trakcie. Nie wiem, czy w ogóle będzie chciał współpracować, ale jeśli tak, no to mówię, to wszystko wyjdzie w trakcie i wtedy się okaże.
Proszę powiedzieć, czy przez rok czasu jest pani w stanie przekonać mieszkańców Fromborka, tych, którzy głosowali na pani przeciwnika, że to właśnie pani będzie tym dobrym burmistrzem?
Postaram się, żeby przekonać te osoby, bo bardzo często zarzucano mi mój wiek, że jestem bardzo młodą osobą i mogę sobie z tym nie poradzić. No jak to wyjdzie, zobaczymy za rok, ale no myślę, że i moje doświadczenie, jakie do tej pory posiadłam, i wiedzę, no i pracę, którą będę wkładać w prowadzenie naszego miasta, no myślę, że przekona mieszkańców, że będę dobrym burmistrzem.
Jest pani z urodzenia fromborczanką?
Tak, tu się urodziłam, mieszkałam, wyjechałam tylko na okres studiów, ale po studiach wróciłam tutaj. Tu założyłam swoją rodzinę i zamierzam tu pozostać.
Czyli interesuje się pani tym miastem i wszystkie jego problemy są pani bliskie i znane.
Tak, tak. Znam tu bardzo wielu mieszkańców, znam problemy, a jeszcze bardziej poznałam je właśnie podczas kampanii wyborczej, bo mówię, miałam spotkania zarówno w mieście, jak i na wszystkich sołectwach, więc no mówię, te problemy są znane i nie są mi obce, bo część problemów także mnie jako mieszkankę dotyka, tak?
I dziękuję.